Siema, tutaj Meganet14, witam was w kolejnym odcinku z Cat Goes Fishing. No, wczoraj próbowałem nagrać coś z Brawl Starsa, ale no nie wyszło, więc wracamy do Cat Goes Fishing. Dzisiaj najprawdopodobniej kupimy sobie pierwszą łódkę. No i albo pierwszą łódkę, albo lepszą wędkę. Zobaczę jeszcze, więc dobra. Oj, to się <laughs> ścięło. <laughs> Nie wiem, co to w ogóle było. Nie wiem, co to miało być. No, nic nie mogę. O, trafić. Chodź tu. Dobra. Teraz ty. I teraz ty. No nie! O, Gimper, dobra. Chodź, Gimper. Dobra, sprzedaję cię. O, mam zadanie na Mustard Fish, nawet zapomniałem. Hop. I cyk. Kurde. I cyk. Co? Co to było? Nie, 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 ty. Kurde. Dobra, chodź, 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 chodź tu, chodź tu, chodź. Ogólnie też dzięki za subskrypcje, lajki, komentarze, które zawsze czytam oczywiście. No bo zawsze czytam, nie? Odpisuję też. Mi praktycznie nigdy youtuberzy nie odpisują, więc ja się staram chociaż to robić. Też właśnie pamiętajcie o tym, że zostawić subskrypcję, bo was to nie kosztuje, mi dużo daje. Nie wiem, co się w ogóle dzieje. Nie wiem, może te upgrade'y są jakieś zbagowane. Nie wiem, może pousuwam. Zobaczę. Te upgrade pewnie jakieś zbagowane i mi lagują grę. No. Dobra. I rzut. No kurde, musiałem trafić w to. Ale zaraz będzie 9. level. Jeszcze tutaj tu... Co tu jest? A! To jakieś musztardę muszę złapać, żeby to złapać.
Daj mi coś, to jest musztard. No to jest już za późno. Dobra, 9. level. New jakiś upgrade. Dobra, mam nadzieję, że ten jest, o którym myślę. Bait guard, small fish. O, to jest super. To tak, to kupuję w ogóle bez namysłu. Dzięki temu upgrade'owi małe rybki, jak na przykład zarzucę musztarda, to nie będą tego łapać. To jest po prostu przepiękny upgrade. To jest... Nie wiem, jak kupić łódkę, ale to jest o wiele lepiej. To jest 10 razy lepsze niż łódka. Ja sobie mogę zarzucić i się nie bać, że te małe gówna będą mi tu łapać. O, no ale gimper już może. U, tam jest królowa. O, to jest piękne, bo teraz te małe rybki nie będą mi, ja będę mógł łatwo królową złowić. Też bardzo dobrze. O, wykres, no tak. Dwie rakiety, o na pewno nie. Dobra, rzucam i co tutaj, co będzie, co będzie, a co nie będzie? Krowa. Dawaj krowę. Krowa oporu nie stawia. Cyk, 2,5. Ja bym chciał tego tam Turyn, to jest chyba Georgia, jak się nie mylę. Georgia. Georgia Antoni. No to jakiś... Co to popłynęło na dole? Jakieś żółte... Żółta Formuła 1. <laughs> No, chodź tu już, nie stawiaj oporu, to cię i tak złapię. I dawaj. Coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Jak rzuca. A, rzuca. Rzuca się. Za mocno. Dawaj, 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 dawaj. Tylko tyle. Serio. No niezły seraf. Ale każdy, musicie przyznać, że ten upgrade, że te małe ryby tego nie łapią, to jest super. Też pozdrawiam ze szkoły tych, co mnie oglądają. Pyk. Dobra. Kolejna krowa. No muszę zrobić, będzie mi trochę łatwiej. Dobra. Co? Aha.
I teraz złapię coś mocnego. Dawaj. Tu królową bym. <gasps> Tutaj, tu, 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 tu. O, to, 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 to. Nie gryź. To kosztowało 8000, nawet nie było 6. 4, dobra, gałkę. Lecimy, łódka. A to będę musiał na tą klawiaturę co mam niżej, bo ja mam popsute takie. A, nie mogę sprzedawać ryb, jak jestem tutaj na morzu otwartym, ale to w sumie mi aż tak nie przeszkadza. Dawaj. Więc mogę sobie wędką ruszyć na jak zanurzonej, to jest spoko. Jakiegoś musztardu by się przydało złapać. O, albo grampera. No chodź, no już płynę do ciebie. No i rzucam. Coś mocnego bym chciał. Może nie kolejnego grampera, bo się nie lubię z tym męczyć. O, no chodź. No dobra. I rzucam. To jest drogie. To jest mega drogie. Muszę to złapać. Ja pamiętam jakieś, jak grałem tutaj i widziałem, to widziałem tą rybkę, ona jest taka droga, ta czerwona. Gdzie ona jest? Kurde, już płynęła. No nie. Co za... No, jeszcze... O, tutaj jest. No chodź, no już się złap, no już się złap. No dawaj, dawaj. O. Złota rybka. Co? Jakim prawem on mi zwiał? Nie. Ja chcę złotą rybkę. Weźcie. Nie, tyk. To złotą rybkę. Złota. I głównie. No daj mi złotą rybkę. Dobra, rzucam tam sinu dal. Złota rybka. O, złota rybkę. Nie, gryźcie tego. Tankwin, o, niezła. Uff, królowa, królowa. Królowa wszystkich ryb. Złota rybka, złota rybka. No. Możesz być i ty. Jest! Mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię. Dawaj, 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 dawaj. Nie gryźcie tego! No jak zwykle. 3000 za sam dosłownie szkielet. No i tyle.
Mi tą królową. Co? Jeszcze się zerwała. Super. O, to zielone jest drogie. No. Do tyłu. Kurde, nie można za bardzo. Daj mi to. To. No. No po prostu wkurzające, no po prostu. Ojeju, co ja zrobiłem? Gdzie ja rzuciłem? Ciągnij, o, kolejna czerwona rybka. No można by trochę szybciej tą wędką. O, to mi się zapli w ogóle tu odblokował. To. Flick Cast Finesse, no, kupię. Dobra, i to. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.